Witam wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie wyszedłem z cmentarza. Nie wiem, jakieś tam kartki były przyczepione, ale nie miałem czasu czytać, co tam na tym płocie jest. No ale sprawdziłem, czy jednak była dewastacja, czy nie. Okazuje się, że zostałem wprowadzony w błąd. No cóż, czyli te dziewczyny wprowadziły mnie w błąd. Uważam, że ostatnio źle się dzieje w tym państwie. Zobaczcie, rząd nas, znaczy nie rząd, Episkopat Polski wprowadza nas w błąd. A tak jeszcze, wiecie, zacząłem się zastanawiać nad kwestią prawną, e, praw własności. Kto jest właścicielem? Widzicie, nie mam okazji spotkać się z jakimś właśnie, czy to proboszczem, czy, bo mówimy cmentarzy komunalne, no to wiadomo, że jest miasto, ale parafialne, kto jest właścicielem tych, tych, tych terenów? Tak na dobrą sprawę. Bo na przykład episkopat zamknął nam teraz cmentarze, wszystkie, ale nie zamknął, zobaczcie, marketów, to tak jak pan Marcin powiedział, wszystkie obiekty wielkopowierzchniowe, handlowe. Tam e, może, mo, wszystko jest pootwierane, wszystko jest w zgodzie, w całkowitej zgodzie z prawem. Tam ten bardzo inteligentny e, z COVID dziewiętnaście, bo to jest wyjątkowo inteligentna bestia, nie atakuje ludzi. Możesz chodzić na zakupy, możesz się spotykać z całymi rodzinami, starsi, młodzi, nieważne. No tam godziny wprowadzono, <clears throat> e, e, tak jak w getcie jest, wiadomo, pewna grupa zawodowa, pewna grupa społeczna jest do eksterminacji, dlatego dla nich wprowadzono odpowiednie godziny, żeby już się przygotowali. E, ach, aktorzy ostatnio też różne tam akcje w telewizji, nie odwiedzajcie swoich rodziców, bo to jest, to jest śmieć dla was. Zobaczcie, aktorki, aktorzy powiadają się, starszych rodziców nie wolno odwiedzać. To jest, to, to jest kolejna akcja, właśnie śmiałem się z tego, że kolejna akcja antypolska, którą organizują, zorganizował Episkopat Polski, żeby yy, przestać obdarzać szacunkiem osoby starsze. Odjechałem w ogóle nie na ten temat, ale dobra, wracamy do cmentarzy. No właśnie, kto jest, kto jest <clears throat> właścicielem na przykład parafialnym, to cmentarz parafialny, to czy on powinien podlegać jurysdykcji całkowicie państwa, czy na przykład księdza, bo trzeba by się z jakimś prawnikiem spotkać. Kto tak naprawdę ma prawo do zamknięcia tego typu obiektów, gdzie tak na dobrą sprawę idziesz tam <clears throat> i nie prowadzisz żadnych tańców, nie nosisz, nie chodzisz tam z jakimiś koszykami, nie przekazujesz sobie z ręki do ręki, nikt ci nie układa na twoim, te, te, na przykład na twoim nagrobku towaru. Przyjmij. Oj, gdzie ja jadę? Dobra, już teraz to jadę. Nagrobku. <clears throat> Błąd, dobra. E, także, także <laughs> <coughs> I tego typu sprawy. Także, także, a jest zamknięty, bo przecież tutaj, wiesz, gdybyś tak, nie daj Boże, zapalił świeczkę, a to ten dym przeszedłby na sąsiada i on by się zaraził dymem. To jest, to jest, to jest to właśnie, to jest to. Natomiast, tak jak to powiedział pan Marcin, bardzo dobrze powiedział, wszystkie obiekty <clears throat> korporacyjne, wielkopowierzchniowe, wszystkie też imprezy plenerowe, jak widzimy kobiet, wszystko to może się odbywać jak najbardziej, to, to nie przeszkadza, to jest wszystko gra. Natomiast rozgadałem się już, nieważne. Chodzi o to, o taki, o, o ten aspekt prawny, czy dany proboszcz musiał się stosować, na przykład jeżeli cmentarz jest parafialny, musiał się stosować do zaleceń swoich biskupów, czy nie. Ale też jeszcze jedna w grę wchodzi sprawa. Zacząłem się ostatnio zastanawiać <clears throat> nad pozycją zwykłych księży proboszczów. Bo naprawdę oni są w takiej troszeczkę trudnej sytuacji, powiem wam, nie, nie ma co ich potępiać. Oni nawet jak się nie godzą <clears throat> na e, odwołanie wiary katolickiej, bo to jest przecież jasno i wyraźnie powiedziane, że <clears throat> wiara katolicka już jest e, w odwrocie, trzeba ją zlikwidować, likwidują ją już od kilku lat. W zasadzie to <laughs> wiarę katolicką rozpoczął likwidację tej wiary nasz Jasiek z Watykanu, to on to rozpoczął, no ale to jest jeszcze inny temat. Dobra, rozgadałem się, trzymajcie się.